Robimy rankingi miejsc tatuażu. I nie patrzymy w ogóle jakby jak wyglądają te tatuaże, tylko na miejsca. To miejsce. Nie no, fajnie by było mieć jakiś fajny tatuaż w takim miejscu, ale damy piąteczkę. <laughs> Tu bym w ogóle nie chciała. Dziesiątka. Na palcu fajnie. Trójka. Można sobie wymyślić jakiś fajny na palcu. O, w tym miejscu tutaj. No czwórka. O, te są bardzo ładne. Jedynka. O, te też są piękne. Dwójka. Nie wiem, wszystkie mi się podobają, tylko po prostu nie podobają mi się wzorki, ale jakby wszystkie są G, więc tutaj damy siódemkę. Tutaj w tym miejscu też bym mogła mieć. No i tu też bym mogła mieć.